Cześć wszystkim. Przychodzę do Was z krótkim nagraniem. Z nagraniem zapytaniem, można powiedzieć. Ale pospadało tego. Od razu wezmę. Widzicie to wzniesienie. I właśnie moje pytanie tyczy się ziemi. Ponieważ już nieraz sugeruję jest. Jeszcze kiedyś powiedziałbym Jezu. Prawie się obaliłem, ale teraz już stosuję zamienniki. Jest. Co ja mówiłem? Nieraz sugerowano mi, żebym wykopał ziemiankę. Ale jestem zupełnie zielony w tym temacie. I do Was jest pytanie. Na jakiej powierzchni najlepiej byłoby kopać ziemiankę? Czy na płaskiej, czy raczej wkopywać się w wzniesienie? Co by było lepsze? Nie chodzi mi o ilość roboty, bo ja lubię po prostu tego typu czynności. Myślę, że władanie łopatą mam mniej więcej opanowane. Także kopanie dziur nie przewyższa moich możliwości. Dlatego czas i nakład pracy nie robi różnicy. Także jest dla Was pytanie, jeżeli się ludzie, kochani, znacie na tego typu przedsięwzięciach, to co proponujecie? Widzicie tutaj mniej więcej, jak ta nasza działeczka wygląda. I gdzie by tą ziemiankę można było wykopać? Na płaskiej powierzchni, czy raczej... Nie wiem. Dlatego pytam Was, ponieważ bardzo mi się podoba idea ziemianki. Tym bardziej, że nie mamy w tym naszym domu, który pierwotnie z założenia był budowany jako domek letniskowy, więc tam nie mamy ani piwnicy, ani żadnych miejsc, gdzie można by przechowywać żywność. A ziemianka, myślę, jeżeli jest miejsce, a widzicie, że jest, byłaby doskonałym pomysłem. Już nawet nie tylko dla przechowywania żywności, ale wiemy, jakie czasy się zbliżają, prawda? Także mówię, robocizna, ilość, wysiłek nie robi mi różnicy. Bo ja tam mogę nawet piecyk wstawić, głęboko kopać, także tylko do ludzi, którzy się na tym znają, mam pytanie. Co byłoby lepsze? Mnie się wydaje, że robienie ziemianki na powierzchni płaskiej, ponieważ wtedy samemu tworzysz dach. Jest to chyba pewniejsze, ale pytam, ponieważ dochodzą mnie słuchy, że lepiej jest ponoć wkopywać się, tworząc ziemiankę, po prostu w górę wkopywać. Ale to kwestia szalunkowa i tak dalej. No w każdym razie Takie mam do Was pytanie odnośnie budowania ziemianki. Jeżeli będę już pewny co do tego jak, to będę nagrywać filmy z budowy. Pozdrawiam Was serdecznie. Życzę miłego dnia i dziękuję, że jesteście. W ogóle pomysł mam taki, żeby dzielić się z Wami tymi czynnościami tu w naszym Wartygaju, ponieważ myślę, że takie obopólne czy wszechstronne dzielenie się i pokazywanie praktycznych rzeczy jest korzystne dla każdego i wy mnie będziecie radzić, ja będę ewentualnie pokazywać w praktyce pewne czynności. A naprawdę tutaj na tej naszej działeczce jest bardzo <laughs> wszystko, że tak powiem, polowe. Pokażę wam drewno na tę zimę. O, to jest wszystko. My stawiamy na minimalizm. Także tak jak my tu mieszkamy, to jeszcze ani razu nie płaciliśmy za drewno. Uwierzycie, że przez 3 lata ponad starczyło nam palenie chrustem? Taka jest prawda. Chrustem palimy. A teraz obcięliśmy klony i na bieżąco, codziennie z piłką małą pokażę wam, jak ogrzewamy się na dzień. Codziennie. Teraz położyłem te co zleciały nam. Ja mówię, że my palimy drewnem, które nam z nieba spada, bo taka jest prawda. Także widzicie, te gałązki palimy. Tym się ogrzewamy. I tak już od ponad 3 lat. A co ciekawe, dopiero w te wakacje wybudowałem kompostownik. Także widzicie, że to są takie początki. Tutaj starą lodówkę wkopaliśmy. To bardzo ubogo, ale ja uwielbiam to słowo. Ubogie życie, prawda? Uboga w przyrodzie. <laughs> Ale ja do czegoś chciałem zmierzać w tym nagraniu.
Tak, i kiedy już będę pewien co do kopania tej ziemianki, bardzo chętnie będę zamieszczać nagrania z przebiegu prac. Z przebiegu tego, jak kopię i na bieżąco, mam nadzieję, będziecie radzić. Będziecie korygować moje błędy, ponieważ nie jestem przecież specjalistą od tego typu robót, a chcę się z wami dzielić tym, jak tutaj sobie radzę lub nie radzę. I sprawdźmy w czynie niektóre teorie, które głoszą wielcy prepersi tego świata. <laughs> Jeszcze raz was pozdrawiam. Źle powiedziałem. Ścięliśmy klony. Przycięliśmy klony.